Dzień dobry Państwu, pilne. Szanowni Państwo, znowu Was przepraszam za to, że mówię o swoich sprawach, ale wiecie, ta mafia prokuratorska chce mnie zadręczyć. Czasem ja rozmawiałem z wiewiórkami, tłumaczą mi, po co to robią. E, otrzymałem, znaczy mój pan mecenas otrzymał wezwanie, żebym stawił się w prokuraturze na Żoliborzu w celu rozszerzenia zarzutów. Tych zarzutów w śledztwie, które wszczęła pani prokurator Siwiec i te, które postawiła mi pani prokurator Siwiec wcześniej, e, werbując mojego, moją obrończynię, która e, zeznawała przeciwko mnie, zmieniła te wszystkie, te wszystkie e, zeznania, które e, składała przeciwko C B A i tym, ty, i tym ludziom. Rozmawiała wcześniej z Maciejem Wąsikiem. Pokazujemy i w książce, i wszędzie te, te rozmowy z Wąsikiem, te zeznania. Prokurator utajniła jej zeznania i zgodziła się na to, żeby ona uczestniczyła w stawianiu mi zarzutów. No wtedy, kiedy byłem skatowany, z, z, zerwany z łóżka szpitalnego, sfałszowano w tym postanowienie lekarza biegłego, no, no, szanowni Państwo, no, materiały ze szpitala bielańskiego. I tam uczestniczyła w tym wszystkim obrończyni, która już była zwerbowana przez nich i zeznawała wcześniej na mnie. Wiedziała o tym prokurator Siwiec, nie miała prawa tego robić. Później tą samą, ta sama obrończyni była dopuszczona do udziału w mojej sprawie aresztowej. Wiecie Państwo, formalnie nie mam tych zarzutów, ale mm, przychodzi do mnie wezwanie, żebym się stawił w prokuraturze na Żoliborzu w celu rozszerzenia zarzutów. Rozszerzenia zarzutów, których nie powinienem mieć. Wiecie Państwo, złożyły, w związku z tym, że zdobyliśmy niepodważalne dowody przeciwko prokurator Siwiec, przeciwko Wąsikowi, przeciwko tej pani mecenas, e, napisaliśmy zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa do Prokuratury Krajowej. Zawiadomienie to przejął pan prokurator Gacek, ten od e, e, Pegasusa. Ja mam, jestem pokrzywdzonym w sprawie Pegasusa. E, jest tam wyraźnie stwierdzone, że od pierwszego, w sumie, że od listopada dwa tysiące szesnastego roku byłem dręczony, prześladowany i, i popełniano przestępstwa wobec mnie i Janka Pińskiego do e, dwa, końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, wiecie Państwo, i, i ten pan prokurator, który nie chciał mi dać dostępu do akt niejawnych, już inni prokuratorzy się zgodzili, on, on, on ich cofał, ich postanowienia, w końcu sprawa oparła się o sąd, sąd powiedział, że należy mi, mi dać te post-, ten dostęp do akt niejawnych. Prokurator Gacek, e, ten Dostęp dał częściowo, czyli powiedział, że ja mogę tylko do osobowych, znaczy do, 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 do częściowo do tych akt się dostać, a do już tych, tych kolejnych osobowych już nie, czyli nie mogę, nie mogę zobaczyć całości materiału dowodowego, w którym występują ci ludzie, tak jak ta pani prokurator, czyli ma wiedzę, miał wiedzę o popełnianym przestępstwie wobec mnie, rozumie państwo? I, i tutaj nie mogę, bo to jest ze względu na dobro wymiaru sprawiedliwości. To nie jest dobro wymiaru sprawiedliwości, bo tego nie wolno robić, po prostu to jest przestępstwo. I szanowni państwo, po tym piśmie, kiedy otrzymał zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa z dowodami i różne tam jeszcze inne, inne materiały, pan prokurator Gacek wysłał do e, prokuratury rejonowej w Lublinie, czyli do podwładnych de facto prokurator Siwiec, prawda, która prowadzi tę sprawę albo nie prowadzi, bo nie wiem, bo to w regionalnej, nie wiem, i, i innych prokuratorów, którzy też o tym wiedzieli, wysłał taki pism. Zespół śledczy, pan prokurator Zbigniew Rafałko, pełniący funkcję prokuratora rejonowego Lublin Północ w Lublinie, zespół śledczy numer trzy Prokuratury Krajowej prowadzi śledztwo o sygnaturze tysiąc jeden dwadzieścia trzy D S w sprawie przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych w okresie od siódmego listopada, tam jest napisane wcześniej, szanowni państwo, że od y, y, dwa tysiące szesnastego roku listopada, ale to jest od siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku do trzydziestego pierwszego grudnia w Warszawie i w innych miejscach na terenie kraju podczas stosowania w ramach czynności operacyjno-rozpoznawczych oprogramowania określonego jako Pegasus, czym działano na szkodę interesu publicznego, prywatnego osób objętych czynnościami z wykorzystaniem wyżej oprogramowania i to o czym artykuł dwieście trzydzieści jeden. W dniu szesnastego maja do tutejszego zespołu, czyli słuchajcie państwo, a na szesnastego czerwca mnie wzywano na rozszerzenie zarzutów teraz, wzywa mnie się, czyli dano miesiąc to, to trwa, będzie trwało, do tutejszego zespołu wpłynęło od adwokata Marcina Pietrowskiego, pełnomocnika Tomasza Szwejgierta, zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstw stypizowanych w artykule dwieście trzydzieści jeden wraz z załącznikami w sprawie podejrzenia przekroczenia uprawnień przez między innymi byłych i obecnych funkcjonariuszy Centralnego Biura Antykorupcyjnego oraz prokuratorów Prokuratury Regionalnej, prokuratury w Lublinie, mają, mającego polegać na działaniu wspólnie i w porozumieniu w celu skierowania przeciwko Tomaszowi Szwejgiertowi postępowań karnych, skutkujących między innymi tymczasowym aresztowaniem w sprawie o sygnaturze P R i tak dalej, tak dalej, Prokuratury Regionalnej w Lublinie oraz bezprawnym wpływaniem na kształt materiału dowodowego gromadzonego przeciwko Tomaszowi Szwejgiertowi. I tutaj, że zgodnie z rozporządzeniem Ministra Sprawiedliwości, regulaminu wewnętrznego, tutaj z dwa tysiące szesnastego roku, czyli regulaminu Ziobry, Uprzejmie przekazuję zgodnie z właściwością rzeczową i miejscową zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa wraz z załącznikami celem podjęcia stosownych czynności. Nadmieniam, że prowadzenie w tutejszym zespole postępowanie o powyższe czyny byłoby sprzeczne z, z zarządzeniem prokuratora generalnego z dwudziestego czwartego roku, czyli już pana Bodnara. Hmm. Zarządzenie o powołaniu w Prokuraturze Krajowej Zespołu Śledczego do spraw zbadania legalności, prawidłowości oraz czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych z, z wykorzystaniem oprogramowania określonego jako Pegasus. Szanowni Państwo, no tak, czyli prokuratura rejonowa w Lublinie ma sprawdzać prokuraturę e, regionalną w Lublinie, ale widzicie Państwo, za jakie przestępstwa, ale to nie przeszkadza zupełnie dalej prokuraturze e, regionalnej w Lublinie, e, szanowni Państwo, wysyłać, wysyłać do mnie e, e, zawiadomienia, to znaczy to, żeby w związku, ze względu na mój stan zdrowia rozszerzyła mi zarzuty prokuratura rejonowa na Żoliborzu. Wiecie Państwo, nie potrafią się te prokuratury jakoś razem dogadać, ale tak naprawdę to jest, szanowni Państwo, wyścig w tej, w tym, w tej sprawie dokładnie, gdzie prokurator Siwiec popełniła przestępstwo. Czyli dalej tkwią, tkwią w przestępstwie. Rozumiecie Państwo? A wiecie Państwo, wytłumaczono, dlaczego to tak jest. Tłumaczyło mi wiewiórki, bo wiecie Państwo, w tej prokuraturze na Żoliborzu są dwie sprawy. Jest sprawa przeciwko tej pani mecenas, która popełniła przestępstwo. Tą sprawę chciała to prokuratura umorzyć i dopiero sąd nakazał ją prowadzić z powrotem. Ta sprawa mm, bardzo się ślimaczy, ale długo, długo trwa. Jest sprawa, gdzie zgłosiłem podrzucenie i kradzież paczki tej przez C B A, zrobione to przez C B A, nie potrafią tego ruszyć, cały czas nie wykonują żadnych czynności. Sprawa związana z której nie ma, bo nie mam formalnie postawionych zarzutów, jeżeli nie miałem obrońcy, szanowni państwo, no bo to, to jest, to jest jasne jak słońce. Ten areszt tymczasowy był bezprawnie wobec mnie zasądzony, bo nie miałem obrońcy. E, I szanowni państwo, oni dalej w to brną. E, Korneluk udaje, że nie widzi, Bodnar umył ręce, zadaje to pytanie, a wiecie dlaczego to robią? Robią to dlatego, żeby mnie udręczyć. Myślą, że coś mi się stanie. Powiedzieli mi tak e, ludzie, którzy <laughs> są z tamtej okolicy, żebym miał cały czas Przeświadczenie, że nic się nie zmieniło, że takie uczucie beznadziei. W dalszym ciągu stawiają mi pod dom te samochody, o których ja wiem, skąd one są, żeby pokazywać, że jestem śledzony. Wcześniej sprawdzano, czy jestem naprawdę chory, czy nie jestem chory. Teraz znowu postawiono pod dom mi ten sam samochód, e, rzekomo pod pretekstem, żebym nie dokonał żadnej prowokacji na marszu. Wiecie Państwo, ja dziwię się temu wszystkiemu, że nie potrafi tego wziąć jakaś niezależna prokuratura, jakaś zupełnie inna. Jestem w tym kręgu Lublina, Wąsika, Kamińskiego, Kaczyńskiego, tych samych ludzi, delegatury C B A w Katowicach, C B A. Przecież w związku z tym, że C B A wykonywało wobec mnie, to jest stwierdzone już przestępstwa, ta sprawa powinna być zabrana C B A w ogóle. C B A dalej istnieje i ta prokuratura ściga się z drugą prokuraturą, wysyła mi wezwanie na szesnastego. Pomimo tego, że wiedzą, że na dwudziestego szóstego sąd wyznaczył badania biegłego, czy ja mogę w ogóle uczestniczyć, czy nie, bo ja jestem chory rzeczywiście, praktycznie mało się ruszam, dla mnie istnieje duże zagrożenie życia, oni o tym wiedzą i z premedytacją to robią dalej. Ja się nie ugnę, nie będę się chował, natomiast robię to po to, żeby to udokumentować u Państwa. Jak widzicie, państwo e, Batyrów dających w dziąsło Nawrockich trzyma się mocno. E, nie zwracają na to uwagi, na, na to uwagę e, nasi rządzący. Nie wiem, po, po waszych interwencjach zabrano ten, tego grata, ale wrócił, bo oni muszą rządzić, oni muszą wygrywać. No teraz sądzę, że jak e, przegra Nawrocki, przegra Kaczyński, może coś się zmieni, ale dopóki e, nie zmieni się, to mafia, która mafia Ziobry, która została w prokuraturze, będzie dalej tak robić. Zobaczcie Państwo, czy Ziobro jest wzywany na postawienie zarzutów, czy Obajtek jest wzywany na postawienie zarzutów, czy Kaczyński jest wzywany na postawienie zarzutów. Sami Państwo widzicie, co się dzieje. Pani prokurator Wrzosek, która usiłowała to zrobić, otrzymała od razu od prokuratury solidne uderzenie. Żyjemy w takim kraju. Rozumiem, że to się zmieni. Ja się trzymam i ta próba zadręczenia mnie, mam nadzieję, że będzie nieudana. Nie mam poczucia bezsilności, bo jesteście wy.
A z was sobie robię głęboką nieprzyzwoitość. To wy będziecie odpowiadać. Ja, jeżeli nie ja, to ludzie, którym to sceduję, zawloką was przed prawdziwy wymiar sprawiedliwości, który musi w końcu być w Polsce. Bo wy jesteście mafią prokuratorską e, Ziobry. Jest też mnóstwo uczciwych ludzi, jak pani prokurator Kwiatkowska czy inni, ale te pozostałości Ziobry zostały. Czekają, zacierają ręce, że wróci Kaczyński, że dalej tak będzie. Nie wróci już Kaczyński, bo nawet gdyby wygrał takie indywiduum jak Batyr czy Dziąsło, to wtedy my i tak na to nie pozwolimy, bo ludzie wyjdą i ludzie nie pozwolą na to, żeby miernoty i bandyci rządzili krajem. Dziękuję Państwu za uwagę. Nie dam się zadręczyć, chociaż próbuję to robić. Do widzenia Państwu.